Cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft, witam Was, mam dla Was mecz czterech na czterech, tak wiem, rzadko kiedy mi się to zdarza z tego względu, że komputer mój nie wyrabia. Nie wiem, jak się mapa nazywa i już widzicie, o co chodzi. Jest to replay z, z typu y, Epic, y, będziemy mieli Epic y, Rush w tym momencie. Epic Rush, Drone Rush, S C V Rush, Probe Rush, z tego co widzę, tak? Y, tak, nawet nie sprawdzę, co są za gracze, wszyscy zbierają się w jedną kupę. Zastanawiam się, czy jest jedna osoba będzie tym dzielić, czy też nie. Pojedyncze jednostki tutaj zostały, do, żeby zbierać resztki minerałów, a cała reszta atakuje w tym momencie. Postanowiłem nagrać coś lżejszego i w tym momencie wszyscy się zastanawiają, o co w cholerę jasną biega. Mamy Lola i szybciutki atak, szybka walka. No, postanowiłem nagrać coś śmieszniejszego. I ten jeden pojedynczy pro próbuje rozwalić Nexusa. Czy to wszystko się uda? Za chwilę zobaczymy. Czerwony został rozwalony bardzo mocno. Zostały tam dwa, dwa proby. Armie uciekają sobie. Okej, poglądajmy sobie dokładnie, co tutaj się dzieje. Jakiś dziwny ten creep swoją drogą. Nie wiem, czemu on tak wygląda. Oj, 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 dorwaliśmy się, dorwaliśmy się. Nie, nie dorwaliśmy. Tak, dorwaliśmy się. Ważne, żeby tej... żeby ten Zerg nie wybudował spawning pool, bo będzie po nim. Nie wiem, które są czyje jednostki, no ale widzicie, jak to działa, jak to wszystko idzie. Może troszeczkę przyspieszymy. Tutaj by się przydała muzyka Benny Hilla i najważniejsze, że spawning pool musi zniszczyć, zostać zniszczony. Część jednostek to atakuje, część nie. Sprawdźmy jednostki stracone. Tu jest dziewięć, jedenaście. A jeżeli chodzi o jednostki, które atakowały tych z dołu, oni atakowali dużo, tutaj nie zrobili. Trzeba powstrzymać wybudowanie tego bunkra za wszelką cenę. Musi zginąć ten, te S C V zginęło. Mały błąd to jest taki według mnie w tym momencie, że oni wszyscy, jeżeli dwójka powinna odpierać ataki, albo trójka odpierać ataki, a jedni powinni po prostu się jakoś bronić. Tej pojedynczej jednostki zostały. Zerg zbiera minerały. Bardzo mądrze, że Zerg został w tym momencie zbierać kasę i jeden Teran też. I tak ganiają Zerga. Przede wszystkim Zerga z tego względu, że Zerg będzie najbardziej boleśny, bolesny, jeżeli wyskoczą z Zerlingi. Przeniósł się tutaj Teran, powinien ciut dalej się przenieść, ale to tam szczegół. Jest jeden Spine Crawler, no to bardzo niedobrze będzie zabezpieczony tutaj yy, bot LOL, ale spawning pool za chwilę padnie, padnie jeszcze ten spawning pool też również powinien zostać zniszczony, albo chociaż ta haczerka do wyboru, do koloru, otoczone biedne proby. I nie wiem, czyja armia jest, czyja dobra, już w tym momencie wiemy, haczerka za chwilę powinna zostać zniszczona.
Jak wygląda przychód, sobie obejrzyjcie. Zielony ma największy, czyli ci u dołu, którzy zaatakowali. Bardzo mądrze to zrobili, że zostawili po jednym tym Protoss i tutaj Terran też coś się zaczynają wydobywać. Ogólnie oni mają zapewne większy dochód. I w tym momencie jedna jednostka już, jeden ten już padł. Zielony Zerg padł, nie ma żadnych <laughs> dronów. Zielony nie, to jest, nie wiem, jak to jest kolor. I, i dalej atakujemy Protoss. Próbujemy zaatakować chyba Terrana, ale to się jednak nie uda, więc kolejnym celem jest Protoss. Czerwony Protoss będzie chciał się tutaj bronić, ale raczej nie da rady. Bardzo mądrze rozgrywa, atakuje i się wycofuje, dzięki temu jego tarcza się może odrodzić, ale za chwilę powinny przybiec jakieś lepsze jednostki. Są pierwsze zerlingi, tak, już zerlingi biegną. Zobaczymy wielkość armii, może ja w ogóle to zamknę, bo tutaj i tak prawie nic nie widać. Pierwsze zerlingi wpadły, będą teraz rozwalać co się tylko da i zastanawiam się, jak, czy ta drużyna u góry da radę w jakikolwiek sposób się z tego wykaraskać, ale nie zastanawiam, no nie myślę, żeby dał radę. A tak przy okazji jedno słowo na temat turnieju. Wiem, skrzaniłem trochę sytuację, że nie ma private message, nie można wcześniej napisać, co się, o której godzinie kto będzie na Battle kropka necie, żeby rozegrać te mecze, tak więc bardzo bym prosił, żeby dzisiaj o godzinie dwudziestej, jeśli można, tak o godzinie dwudziestej, żebyście byli na Battle kropka necie, żebyśmy mogli sobie normalnie pogadać, nie pogadać, ale rozegrać resztę meczy. Coś wykombinuję, może założę szybko Facebooka, myślę, że tam większość osób ma, yy, większość osób ma swoje konta na Facebooku i wtedy tam można byłoby się zgadać, kto o której godzinie będzie. Albo możecie to robić po prostu w Discussions, czyli najlepiej tak, w Binary Beast jest zakładka Discussions i tam piszcie na przykład swój numer gadu gadu albo o której godzinie będziecie na Battle kropka necie dzisiaj. Bo na razie tylko dwie osoby rozegrały swoje mecze, chyba czy trzy. Masa zerlingów wpada do bazy, rozwaliło królową, teraz będą chciały otoczyć tego Spine Crawlera. Tak, udało się zrobić. Pro Terran się tutaj normalnie, normalne, normalnie gra, zerlingi atakują, biegają jak szalone, zaraz wpadną, czerwony już się poddał. To musi być naprawdę śmieszna sytuacja, przegrać w czterech na czterech przeciwko Drone Rush, to rzadko kiedy się zdarza. Yy, Wotlol się śmieje, jemu to nie przeszkadza, o to chodzi. Co się dzieje? No i dobra. No i coś sobie rozmawiają, nie wiem co jeszcze, próbuje się ktoś bronić, ale nie wychodzi. No i sami widzieliście, jak to się za sekundę skończy. No tak po prostu postanowiłem coś zrobić, że dla relaksu, zaraz się biorę za coś poważnego. Nagrałem jeden mecz Idry, ale on był bardzo, bardzo jednostronny. Nie postanowiłem go nie wrzucać. Tak więc dobra, na razie, cześć, żegna was Emil.